Znowu na fazie. Uh.
Taylor about the fucking flex.
I mówię tu siema i nie wiem, co tracę. My tracę wciąż życie i płynę se trafą, bo życie jest łatwe, jak trudniej się pracą. Czy to tak nie jest, bo chujowo płacą. Ja nie chcę tu was, nie chcę mieć życia tu tylko na kredyt, bo gonię marzenia już są coraz bliżej się. Wcale nie domyślisz, jak zmienią mi życie. I mówię tu siema i nie wiem, co tracę. My tracę wciąż życie i płynę se trafą, bo życie jest łatwe, jak trudniej się pracą. Czy to tak nie jest, bo chujowo płacą. Ja nie chcę tu was, nie chcę mieć życia tu tylko na kredyt, bo gonię marzenia już są coraz bliżej się. Wcale nie domyślisz, jak zmienią mi życie. I nie mówię teraz siema wam, jakbym miał wybierać, wolałbym tutaj zostać sam, bo wszystko mnie wkurwia, chcę robić tu durnie i brak mi już słów. Mówię weź luzuj i się kurwa nie spinaj, bo wszyscy chcą dobrze dla siebie. Jak coś odjebiesz, to lepiej bez ciebie jest. Wiesz mordo, jesteś ziom, ale się jeb, o. I nie chcę tu was, nie, ja chcę tylko ciebie. I wiem, nie odjebie. I chcę tylko ciebie. Tak mówię, tak będzie. I chcę tylko ciebie. Tak mówię, tak będzie. I chcę tylko ciebie. I mówię tu siema i nie wiem, co tracę. My tracę wciąż życie i płynę se trafą, bo życie jest łatwe, jak trudniej się pracą. Czy to tak nie jest, bo chujowo płacą. Ja nie chcę tu was, nie chcę mieć życia tu tylko na kredyt, bo gonię marzenia już są coraz bliżej się. Wcale nie domyślisz, jak zmienią mi życie. Mówię tu siema i nie wiem, co tracę. My tracę wciąż życie i płynę se trafą, bo życie jest łatwe, jak trudniej się pracą. Czy to tak nie jest, bo chujowo płacą. Ja nie chcę tu was, nie chcę mieć życia tu tylko na kredyt, bo gonię marzenia już są coraz bliżej się. Wcale nie domyślisz, jak zmienią mi życie. Znowu na fazie. Uh.
Taylor about the fucking flex.
I mówię tu siema i nie wiem, co tracę. My tracę wciąż życie i płynę se trafą, bo życie jest łatwe, jak trudniej się pracą. Czy to tak nie jest, bo chujowo płacą. Ja nie chcę tu was, nie chcę mieć życia tu tylko na kredyt, bo gonię marzenia już są coraz bliżej się. Wcale nie domyślisz, jak zmienią mi życie. I mówię tu siema i nie wiem, co tracę. My tracę wciąż życie i płynę se trafą, bo życie jest łatwe, jak trudniej się pracą. Czy to tak nie jest, bo chujowo płacą. Ja nie chcę tu was, nie chcę mieć życia tu tylko na kredyt, bo gonię marzenia już są coraz bliżej się. Wcale nie domyślisz, jak zmienią mi życie. I nie mówię teraz siema wam, jakbym miał wybierać, wolałbym tutaj zostać sam, bo wszystko mnie wkurwia, chcę robić tu durnie i brak mi już słów. Mówię weź luzuj i się kurwa nie spinaj, bo wszyscy chcą dobrze dla siebie. Jak coś odjebiesz, to lepiej bez ciebie jest. Wiesz mordo, jesteś ziom, ale się jeb, o.
I nie chcę tu was, nie, ja chcę tylko ciebie. I wiem, nie odjebie. I chcę tylko ciebie. Tak mówię, tak będzie. I chcę tylko ciebie. Tak mówię, tak będzie. I chcę tylko ciebie. I mówię tu siema i nie wiem, co tracę. My tracę wciąż życie i płynę se trafą, bo życie jest łatwe jak trudniej się pracą. Czy to tak nie jest, bo chujowo płacą. Ja nie chcę tu was, nie chcę mieć życia tu tylko na kredyt, bo gonię marzenia już są coraz bliżej się. Wcale nie domyślisz, jak zmienią mi życie. Mówię tu siema i nie wiem, co tracę. My tracę wciąż życie i płynę se trafą, bo życie jest łatwe jak trudniej się pracą. Czy to tak nie jest, bo chujowo płacą. Ja nie chcę tu was, nie chcę mieć życia tu tylko na kredyt, bo gonię marzenia już są coraz bliżej się. Wcale nie domyślisz, jak zmienią mi życie. Znowu na fazie uh.
Taylor about the fucking flex.
I mówię tu siema i nie wiem, co tracę. My tracę wciąż życie i płynę se trafą, bo życie jest łatwe jak trudniej się pracą. Czy to tak nie jest, bo chujowo płacą. Ja nie chcę tu was, nie chcę mieć życia tu tylko na kredyt, bo gonię marzenia już są coraz bliżej się. Wcale nie domyślisz, jak zmienią mi życie. I mówię tu siema i nie wiem, co tracę. My tracę wciąż życie i płynę se trafą, bo życie jest łatwe jak trudniej się pracą. Czy to tak nie jest, bo chujowo.